Jakiś czas temu do LEGO Fortnite weszła gigantyczna aktualizacja o nazwie Odyssey. Ta aktualizacja wprowadziła fabułę, albo chociaż kontynuację fabuły, nie wiem jak to do końca jest, do LEGO Fortnite. Niestety jak wyszło, nie miałem możliwości jej ograć, ani tym bardziej nagrać dla was. Dlatego zapraszam dzisiaj do odcinka, w którym kontynuujemy naszą przygodę w tym świecie i chociaż trochę wiemy, co mamy robić. Zapraszam do oglądania. Dzień dobry panie i panowie oraz wszystkie inne baśniowe stwory. Ja jestem Budzik i zapraszam was na kolejny odcinek z jakiejś gry na tym kanale. Tym razem jesteśmy znowu w LEGO Star Wars. O Boże, jakim LEGO Star Wars? LEGO Fortnite. LEGO Fortnite, które miesiąc temu miało aktualizację, którą chciałem nagrać, chciałem wszystko nagrać, ale niestety wyszło tak, że nie miałem kiedy i jak. Jest to po aktualizacji, jak to się nazywało? Aktualizacja Odyssey. I tutaj mamy Króla Burzy teraz. Tego, co w normalnym Fortnite też Kilof zmienił wygląd, miecz zmienił wygląd. Bardziej jest zrobiony z części LEGO niż jest jednym kawałkiem. Chociaż tam to miało większy sens, bo w LEGO właśnie mamy takie odlewy, na przykład kilofu czy miecza. W każdym bądź razie nie wiem tak naprawdę, co tu muszę robić. Mamy teraz dziennik, obóz wypadowy burzy ścigaczy. Znajdź pierwszy przystanek autobusowy. Znalazłem. Ja już znalazłem to przecież w poprzednim odcinku.
Flashback.
Czegoś takiego nie było. To wygląda jak z trybu ratowania świata przeniesionym do LEGO. Ale przystanek autobusowy A. O! To są takie portale szybkiej podróży, tak to nazwijmy.
End of flashback.
To zobaczmy jeszcze raz ten dziennik. Wioska. Wioska zrobiona, stwórz bronie zrobione, podróże zrobione. To jest teraz naszym celem obóz wypadowy burzowych ścigaczy. Ile tutaj rzeczy się pododawało do wędkarstwa, jakieś bronie, nie bronie, flintlock, grappling hook. Niesamowite. No w każdym bądź razie, jak w sumie każdy odcinek u mnie na kanale będzie chaotycznie, bo nie wiem, co się pozmieniało, nie wiem co... Znaczy mamy już cel po tym, co tam było napisane tu, kiedyś była skrzynka, więc patrzę, czy po prostu się nie zrespiła ponownie. Więc teraz ogólnie przepraszam za przerwę, która była na kanale. Niestety to nie było z mojej woli, ja najchętniej bym wszystko robił regularnie, filmy, ale teraz postaram się wrócić z powrotem do jakiejś tam mizernej, to może mizernej, ale regularności. Dodatkowo, no jak było, gdy nie nagrywałem, bo nie miałem jak zbytnio, robiłem transmisję i teraz będę chciał w ten sam sposób. Jaki tu...
Oj nie. Będę chciał w ten sam sposób poprawiać aktywność, jeśli mnie nie będzie, to możecie się spodziewać transmisji, ale nawet jak będą odcinki, to również te transmisje będą. Pod czym jest tu ekwipunek pod tabem? Nie mam żadnego innego miecza. Dobra, uciekam. Ale jestem nieprzygotowany. Tu jakiś niedźwiedź, tu jakieś inne stwory walczące ze sobą. Tamten cały czas w nas pluje. Ja nie wiem, co tu się dzieje. Wszedłem w stronę, w której jeszcze nas nie było. Jak widzimy, tutaj są podkrywane. Ten posterunek burzowy jest daleko, to tam się zaraz udamy. Tylko wróćmy najpierw do bazy. Przygotujmy się, bo będziemy potrzebować miecz, bo nam się rozwalił. Zrobić ten totem na ciepło, bo mi się wydaje, że tu będzie ciepły biom, więc mam nadzieję, że nam starczy przedmiotów, żeby go zrobić. Ogólnie widać tutaj więcej stworów się generujących, bynajmniej mam takie wrażenie. Tu była skrzynka, to miejsce to wiem, gdzie jesteśmy już. Chodziliśmy obok tego jeziora kilka razy dookoła i tu była skrzynka. I przystanek autobusowy, czyli cel zrobiony. Ja nie chcę się nawet bić z tym pająkiem obecnie. Ale rolował się. Ile zadał mi obrażeń. Trzeba uciekać, bo nie chcemy umrzeć. Bo o tak chciałem coś zobaczyć. Kusza. Nie podobają mi się te nowe tekstury, znaczy te nowe modele. Na przykład, że kilof jest zrobiony z klocków. Przecież w Minecrafcie... Boże święty, z Minecraftem. W LEGO mamy odlewy kilofów, mówię w takim fizycznym. O, świnka! Jakie zapomnę, to macie tutaj na ekranie, jak wygląda odlew kilofu. Ale świnka, jak fajnie. No tak wygląda odlew kilofu, jeśli widzicie miecza i te innych rzeczy, no bo siekiera, z tego co widzę, nadal jest odlewem, nie jest jakimś inną rzeczą. Ale nie zobaczę, bo nie mam tej siekiery, nie mam żadnej siekiery. Granitowa kusza, a tu mamy drewnianą. O, zobaczcie, kusza, taki odlew kuszy to ja znam, w LEGO normalnie jest. Siekiera też jest nadal odlewem, tak jak normalnie kusza. No, ta kusza, uważam, wygląda źle. Może jestem jedyny, może się są inni uważają inaczej. W skrzynce to mamy łopaty. Trzeba zrobić... Tu jest moje łóżko.
Śpijmy do rana. Życie nam się zregenerowało trochę, ale rdzeniem burzy to nie wiem, co to jest. Chyba ostatni odcinek już był również. Bo, chociaż nie, to było jeszcze przed aktualizacją Odyssey chyba, bo z tego co patrzę, no to ona jest sprzed miesiąca. Miecz, potrzebujemy miecz. Mogę zrobić szklany miecz. Kościany, szklany, marmurowy, granitowy. Burzowy miecz. Patrzmy po obrażenia. Najlepszy jest ten z marmurowych płyt. Marmurowe płyty jakieś powinniśmy mieć. A jak nie, to mamy marmur, z którego te marmurowe płyty zrobimy. Tylko w której maszynie? To było w tym. Marmurową płytę. Schemat i potrzebujemy 4 bodajże. No i potrzebujemy maczetę możemy zrobić. Obrażenia ma mniejsze. Ale słupokorzeń. Czyli potrzebujemy jeszcze zrobić kij ze słupokorzenia. Zróbmy 1 czy 2. Ile tam było potrzeba do miecza? Miecza, miecza, miecz. Do miecza potrzebne były 2. No to aż sztylet. Sztylet. Jak wygląda to ze sztyletem, z obrażeniami? Głód, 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 głód. Czy mamy czym zaspokoić głód? Tak, mamy gotowaną rybę. Uleczyliśmy się do pełna. Mamy 2 miejsca na talizmany. Teraz właśnie musimy zobaczyć ten talizman ciepła. Talizman zimnej krwi zwiększa wysokość, odporność na wysokie temperatury. Lodowa skorupa. To nie wiem, skąd mamy pozyskać. Chyba że talizman odporności. Nie, to jest to, co potrzebujemy. Kiedyś to było malachitowa płyta. To było kiedyś prostsze do stworzenia. Powinienem to zrobić wtedy, jak to było prostsze, no. Siorbowyrzutnia, przysysak. Ta gra się naprawdę pozmieniała po tej aktualizacji. Pójdźmy po te marmurowe płyty, zróbmy sobie miecz i udajmy się w tamtym kierunku. Może najwyżej tam nie wejdziemy, nie zobaczymy jak to, nie dotrzemy do tego, ale zróbmy sobie miecz. Ostrze, granitowa płyta i rękojeść stwórz. Muszę przytrzymać. Pod tym sensem powiem, że skoro to... No i gdzie ja mam ten miecz?
Gdzie ja mam ten miecz? Halo? A, dobra, mam w ekwipunku, ślepy jestem. No to mamy sobie miecz, mamy kilof jakiś może możemy lepszy zrobić. Kilof. Wszystkie te kilofy są beznadziejne. Jakby tylko ten spłyt ma sens. Czyli tak, jeśli weźmiemy to, to nic nie zmienia i to zmienia niewiele. Jakby to nie ma najmniejszego sensu. Naprawdę, ja z jednej strony spoko, z drugiej nie. Ale skoro nie możemy, to mamy tą maszynkę zrobić amuletu na ciepło. Mamy młynek, przetwarzacz żywności, to też nie to, co o, tu mamy. Uleczyć tymczasowo, zwiększyć odporność na upały. Śniegojagodowy. Czy mamy gdzieś... Mamy jeden ten śniegojagodowy. Mamy kolejne trzy. Kolejne trzy jagody. Tu nic nie mamy. Czy ja ich nie hoduję przypadkiem? Zbierzmy. Jedną, czyli mamy cztery, czyli możemy dwa zrobić soki. 2 i 4. No niech się zrobi. W czasie, gdy się robiły te soki, przejrzałem wszystkie schematy, jakie mamy przy budowaniu, żeby mi się nie wyświetlały. Ciekawe, czy możemy lepszą tarczę zrobić. To sprawdzimy sobie już, jak wrócimy, ponieważ kierujemy się do tam. Jesteśmy jakoś przygotowani, nie jakoś potężnie. Może mamy jakieś... To sobie weźmiemy na pasek. Nie widzę tego, więc chodźmy. Zrzut zaopatrzenia. Ciekawe. Interesujące. Otwórzmy go. Wędzony narybek, grillowane mięso, drewno i coś tam jeszcze. Musimy się udać tam. Czyli na pewno w gorące, więc na ile czasu to daje odporność? Na 5 minut. To jak zacznie krzyczeć, tu by się przydała lotnia do podróżowania, bo to bym poleciał lotnią. Wypijmy jeden i biegnijmy. Mamy tutaj te 4 minuty teraz odporności na ogień. Musimy tylko się na temperaturę, na te ciepłe klimaty. Mamy też te lepsze skorupiaki. Nie jestem zbytnio przygotowany. O, skrzynka! O nie. Na walkę z nimi.
Nie, przecież ja im żadnych obrażeń nie zadaję. O, jednak zadaję i to nie małe. Tylko że... Dobra, szukamy skrzynkę, co mamy w środku. Dostaliśmy kij z elastrodrewna, czyli tego z kaktusów, deski, piaskowe skorupy. No, nie powiem, ciekawy, fajny, fajny lód. Tu mamy skorpiony, tu mamy wilki. Dobra, skorpion. O, chyba wybuchał? Nie, dobra. Dobra. Ten... O, ten wilk. A za taką tu mamy jaskinię jakąś ciepłą. Czy ona się oznaczyła na mapie? Tak, oznaczyła się od razu na mapie. Cóż to jest? To jest creeper z Minecrafta. <laughs> Niesamowite. Każda gra survivalowa, taka niespełna realistyczna, dodaje coś a la creeper z Minecrafta. Tutaj przykład właśnie tego. Czuję zimno? A noc! Noc, noc. Noc, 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 noc. Pochodnie, pochodnie, pochodnie. Pochodnie, pochodnie. Nie mam żadnych pochodni. Trzeba szybko zbudować, żeby nie zamarznąć. Nie chcemy tu zamarznąć. Potrzebujemy wytapiacz metalu. Ale potrzebujemy stół rzemieślniczy i potrzebujemy szybko pochodnie zrobić. Niech będzie ze zwykłego drewna. Stwórz. Jednak tamto, co się wybierało i wtedy się to kraftowało, było trochę lepszym systemem. Zbierzmy to sobie. Odzyskajmy nasze drewno i chodźmy. Tutaj taki dziwny stwór z Rifta się pojawił. Dobra. Załatwiony to. Marmurowa kusza, to taką... Nie, my mamy granitową. To lepsza kusza. To zawsze na plus. To zawsze miło. To z tego stwora pewnie, co tu był ten... Taki, co się pojawił z Rifta. O, w tamtą stronę musimy pójść. Oznaczenie w ogóle jest bardzo podobne do tego, co mamy w Ratowaniu Świata. Czyli pierwotnym survivalu Minecrafta. Fortnite'a. Boże święty, co ja mam z tym... O, opa, ojeju, co ja mam z tym Minecraftem dzisiaj?
Ojeju, ile on zadawał obrażeń, ale na szczęście udało się go jakoś łatwo załatwić. Dobra, spójrzmy sobie na mapę, w którą stronę to teraz w kierunku prosto tam. Rzadki totem nieśmiertelności odblokowaliśmy. O, szkielety, jakieś wilki. Szkielety z kuszą? Z kuszą? Co to za... Co to Minecraft? A, bo to są szkieleto wilki. Ojej. O. W ostatniej chwili załatwiliśmy. Nie, nie, nie. Uciekamy, uciekamy. Mam pełen ekwipunek. Nie chcę na to wylądować, dobra. Dobra, dobra, idziemy. Świetlik się pojawił, to idziemy. Przy nim się pojawiała zawsze lama, jak dobrze pamiętam. Ale to ja muszę zjeść sobie. Dobra. Tam mamy szkieletowego wilka znowu, z którym bić się nie chcemy. Nie, to są źli, ja nie chcę z nimi. Nie chcę z nimi, nie chcę walczyć. Jeszcze zaraz nie trafią. Ale tu gdzieś mamy już ten... Na pustyni, w której dzień jest mi za gorąco, w nocy jest za zimno. To ma to sens, bo na pustyni jest zimno w nocy. Czy to jest tamto? Dobra, załatwiony. Tam mamy ognisko tamty. To gdzieś tu to powinno być. Stoję na tym punkcie. Tu mamy jakiś surowiec, który będziemy mogli przetapiać. Tak, to będzie to i widzę już znaczek. Witaj. Miedź dostaliśmy. Czy była jakaś opcja segregowania ekwipunku? Mam takie wrażenie, że coś takiego było. Tą kuszę możemy wyrzucić i podnieśmy miedź. Co to jest? Zacznij budować. Zbudujmy. Zacznij budować. Czemu to nie przeszło mi dalej, tylko musiałem... Pyk. Pyk. I tak. Dobra. Teraz kolejne rzeczy. Pyk, pyk. Teraz bierzemy oto.
Nie, bierzemy teraz to. Patyków zwykłych nie mamy. Czy jest tu możliwość zrobienia patyków? Nie, możemy usiąść sobie. Tu mamy bus. Tu mamy oznaczone to na bazie, tak? To jest z tego punktu jest oznaczenie. Nie. Sygnalizator świetlny znaczy się? Nie wiem. Tu mamy też jakiś domek, wejdźmy do niego. Uuu, szafki jako szafki. Fajne to. A po co te pokrętła, to nie mam zielonego pojęcia już. Ale zbudujmy sobie, wyjdźmy z tego. Zbudujmy sobie tutaj stół rzemieślniczy. Skoro to ma być baza wypadowa. I zróbmy to tutaj. Potrzebuję również zrobić tartak. A do tego potrzebuję zwykłego drewna, którego tu nie mam. Nie wiem, jakby to ogarnąć, bo tutaj dotarliśmy. Tu mamy tą bazę wypadową. Spoko, fajnie. O, tam mamy palmy? Świnki, palmy? Ciekawe. Czy to jest jeszcze jakiś inny biom? Czy to jest jeszcze jakieś inne drewno? Czy będzie zwykłe drewno? Najzwyklejsze. Zwykłe drewno, dobra. Zbieramy to. Czym jest ta esencja? 230 na 1500. Czym to jest? Nie mam zielonego pojęcia. To jest bardzo dla mnie fascynujące. No, jeszcze można pociosać to drzewo na mniejsze. To zetnijmy jeszcze. O, tu mamy znowu miejsce do łowienia ryb. Oho. Epic Games, Fortnite. Dlaczego? Dlaczego? Ja naprawdę się pytam, dlaczego? Jakby no to taka struktura. Ale to! Dlaczego? Nie wiem, mam ten film nazwać, znalazłem największy błąd w LEGO Fortnite czy coś. Albo czemu ta gra jest tak niedopracowana? A się kreuje na prawdziwego konkurenta, przykład Minecrafta. Czuję ciepło, więc trzeba się napić z powrotem. Ponownie znaczy się. Już nie czujemy ciepła. No dobrze, zbierzmy te palmy. Pójdźmy tam, tam to zbudujmy.
Tyle, ile możemy. Inne kurczaki tu są. Jakie ciekawe. Fajnie. Tak jak obecnie w Minecrafcie już są krowy i chyba, albo jeszcze nie. Jak one miały? Świnie i krowy. O, bo krowy też miały być nowe, ale nie wiem, czy koniec końców już dodali, czy zaraz dodadzą, czy nie dodadzą. Nie wiem, jak to wygląda. Mam jakiś domek, to może być tutaj jeszcze jakaś skrzynka. No i mamy skrzynkę. Obsydian, nie mam pojęcia, do czego to jest i co to jest, wygląda na coś rzadkiego. No i to drewno, no to mamy. Czy mogę rozwalić tą skrzynkę? Czy coś z niej wypadnie? No, deski, deski, deski się przydadzą. Dobra, mamy pająka i mamy kolejnego pająka. Obydwa załatwione. Idźmy teraz do tej bazy. Fajne jest to, że widać takie zniekształcenia, powiedzmy mgły. Jakby, nie, o, temperatury, o, no tak. Świnie na pustyni, no to mało realistyczne. Ale ogólnie żałuję, że w tej grze, tą grę by się na pewno dużo, dużo lepiej grało, gdy miała całą grafikę LEGO. Bo nie jestem fanem, gdzie gram w jakąś grę, potrzebuję patyków znowu, czyli potrzebuję postawić tartak. I weźmy, zróbmy tak z 15 patyków, bo nie wiem, ile tu mamy potrzebne. A, tego nie zrobimy, bo to jest metalowa płyta potrzebna. To jest tylko 5 patyków potrzebujemy. Ale tu mamy ten wybuchowy rdzeń potrzebujemy, czyli z tych creeperów potrzebujemy. Te creepery potrzebujemy powysadzać i z nich pada. O.
Dobra, weźmy. No i zbudujmy to sobie jeszcze. No i tego nie zbudujemy, bo nie mamy metalu. Więc myślę, że w momencie zakończymy nasz odcinek. Zobaczmy jeszcze tylko. Zbuduj wytapiacz metalu, zbuduj armatę, ulepsz obóz wypadowy burzy ścigaczy. Czyli ja mogę... To mogę sobie... O, zobaczyć, tak. Okej. W takim razie dziękuję wam za oglądanie. W tym, o, zróbmy sobie na tle tej wieży. W takim razie dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Zapraszam was do kolejnych oraz do zobaczenia poprzednich oraz z innych serii na moim kanale. Jesteśmy obecnie w bazie burzowej, którą odkryliśmy. Jest to dalsza historia w LEGO Fortnite, LEGO Fortnite Odyssey. Dziękuję wam za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnych. No i cześć!